Hej, siemanko, witam wszystkich. Chciałem dzisiaj coś ciekawego pokazać, jak zwykle. Pokazuję praktycznie same ciekawe rzeczy. A mianowicie wchodzę do szklarni po przyjeździe. Patrzę tutaj właśnie, w tym miejscu, a tu... O! Co my tu mamy? A co mamy? No kurczę, piękna samica z kokonem. Dość rzadkiego gatunku pająka. Prześliczna. Cudowna jest. I to sporych rozmiarów. Z rozstawem nóg tak mniej więcej ma z 5 cm szerokości. Ekstra jest. Wystraszyła się. <laughs> Ja ją tu zostawiam. Będzie mi zjadała mszyce. I inne szkodniki. Pamiętajcie. Nigdy, przenigdy nie zabijajcie pająków. Żadnych pająków nie zabijajcie. To są pożyteczne zwierzęta. Jeżeli się boicie, to albo go wypuścić gdzieś, pogonić, przegonić, ewentualnie złapać i wyrzucić gdzieś po prostu na zewnątrz. Oczywiście poza zimą. Zimą proponuję jakoś je delikatnie umieścić, może nie wiem, gdzieś w piwnicy, czy w jakichś takich bardziej ciepłych miejscach, bo wiadomo, pająki te, które są wyłapywane w domu zimą, one prawdopodobnie zimą nie przeżyją na dworze. A jeżeli przeżyją, to bardzo trudne warunki będą miały do tego, żeby przeżyć, więc lepiej takie pająki usunąć gdzieś w cieplejsze miejsce, żeby miały mniej więcej podobną temperaturę jak ta w domu, tak? Przynajmniej te kilka stopni na plusie, żeby było. Albo ewentualnie takiego pająka w domu złapać, schować go gdzieś do słoiczka czy do czegoś, jakiegoś pojemnika, oczywiście z otworkiem, żeby miał dostęp powietrza, i przetrzymać gdzieś w jakiejś szafce czy gdzieś. Ewentualnie nawet wtedy można by było wystawić takiego pająka na zewnątrz, on zahibernuje w tym słoiczku i na wiosnę, żeby ten pojemnik otworzyć. Ewentualnie w jakichś pudełkach, pudełku po zapałkach. O, najlepszy by był sposób może. Zamknąć w pudełku po zapałkach, wynieść gdzieś na balkon czy gdzieś na dwór, <clears throat> w jakieś miejsce, żeby deszcz bądź śnieg nie znalazł, nie dotarł tam. Za duża wilgoć, żeby on nie spleśniał ten pająk przez zimę. A na wiosnę on albo sobie sam poradzi, albo mu po prostu pomóc otworzyć to. Bądź w cieplejsze dni oczywiście, jak jest zima dość ciepła, a tylko jest chwilowy mróz. W takim momencie lepiej takiego pająka złapać, wynieść właśnie w chłodniejsze miejsce. Gdy już cieplejszy będzie temperatura otoczenia, wtedy go wypuścić i on sobie pójdzie, gdzie będzie chciał.
Bo mówię, to jest najpożyteczniejsze zwierzątko, jakie jest na ziemi, moim zdaniem. Znaczy jest jeszcze dużo pożytecznych, ale pająki są bardzo pożyteczne. Dzięki nim nie mamy szkodników. Nie mamy owadów, które właśnie nas gnębią, przeszkadzają nam w życiu. Tak to powiem. A tutaj jeszcze zauważyłem dodatkowo mszycę. Nie wiem, czy złapię ostrość. Są mszyce. Tylko one chyba są już martwe. To są te po oprysku. No. Więc tak to, no, chciałem wam pokazać tego pająka. Bo mówię, nie spodziewałem się, żeby w ogóle taki widok, że taki widok znajdę tutaj w holi, w szklarni u siebie. Ekstra ten pajączek jest. Nie wiem, gdzieś tak bliżej chciałem podejść. Świetny pająk. Mówię, to jest samiczka z kokonem. Widać, jak właśnie jest kokon pod spodem. Wiecie, hoduję ptaszniki, nie? Może niektórzy wiedzą, że hoduję ptaszniki, więc ja pająki akurat lubię. Mam kilka ptaszników też, mam nadzieję, że puszczę filmy o tym. Właśnie w zwierzętach na pewno będą filmy. Tak wygląda właśnie pajączek, więc zachęcam do subskrypcji. Kurczę, ostrość. Pająk na bananowcu. Dość tropikalnie wygląda, co? Mi się wydaje, że bardzo tropikalnie. Na liściu banana. Pająk trochę może przypominający nefilę. Wpiszcie sobie nefila w Google, będziecie wiedzieli, o jakiego pająka chodzi. Nefila pochodzi z Tajlandii, z Azji Południowej. Jak byłem w Tajlandii, to właśnie widziałem nefilę na żywo. Podobnej wielkości, znaczy podobnej wielkości, podobnej struktury układu ciała, tylko jest no, o wiele większa i bardziej kolorowa. Więc sobie wpiszcie nefila i zobaczycie, o jakiego pajączka chodziło. Jeszcze w opisie podam ewentualnie link do strony, na której można zobaczyć i poczytać o nefili. I na 100%, jeżeli znajdę, bo nie wiem, co to jest za gatunek pająka. Jeżeli znajdę ten gatunek pająka, podam link do tego pająka. Do jego opisu oczywiście. Fajny pajączek. Dobra, niech sobie tu chodzi po szklarni. Maluchy, mam nadzieję, się rozwiną tak z kokonu, wyjdą z jajeczek i będą sobie śmigały i zjadały szkodniki. Bo tutaj tych szkodników troszkę jest.
Więc do następnego i tak dalej, i tak dalej. Filmy jeszcze będą na pewno, więc subskrybujcie kanał, dawajcie łapki, piszcie w komentarzach jeszcze, jeżeli czegoś nie wiecie, pytajcie śmiało. Mówię, to nie są czasy, kiedy za pytanie można było dostać po głowie tak zwanej, więc możecie śmiało pytać. Na razie.